Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Przyznam się Wam szczerze, mamy już popołudnie, jest około godziny 15:30, 16. Mam dzisiaj taki dzień na nagrywanie, nagrałam Wam dzisiaj już dwa filmy. Nie będę Wam mówiła jakie, bo no i tak te filmy zobaczycie, a może już któryś z nich widzieliście. Ale mam taką energię, że mówię, dobra, nagrywam vloga. Ubrałam moją ulubioną koszulkę, taką na luzie, tą wiecie, z Zary, z tym tyłem takim kolorowym. Założyłam do tego moje kolorowe bransoletki. Zazwyczaj bransoletki noszę na prawej ręce, ale nie miałabym jak Wam pokazać, więc założyłam na lewą rękę. Ale jeszcze, jeszcze się będzie działo dzisiaj, bo Wojtek kupił zdrapki. My nigdy nie kupujemy zdrapek, my nie jesteśmy tacy zdrapkowicze, tak to się mówi? <laughs> Jakoś nie wiem, Wojtek woli w totolotka zagrać. Ja kiedyś jakąś zdrapkę chyba Witkowi na urodziny kupiłam, no nie wiem, ale tak Wojtka coś tknęło i kupił zdrapki. Więc będziemy sobie dzisiaj drapać i już możemy z domu wychodzić. Tak, idziemy na spacer. Tak wiecie, na luzie, bo tak to ja tylko z Maksiem wychodziłam koło domu, a teraz już możemy dalej sobie wychodzić i po prostu jestem tak szczęśliwa. Wszystko wraca do normy, to jest niesamowite. Po tak długim czasie nareszcie wraca wszystko do normy i się niesamowicie cieszę. Dobra, idę zobaczyć, co tam Wojtek robi. Zobaczcie, co Wojtek robi.
No, ja to zawsze tak sprzątam.
<laughs> Szykujesz? Ty za oczy?
Jak tylko mam wolne, to zaraz się biorę i coś. Nie mogę tak usiedzieć. Po prostu. Nie żeby jakieś piwo albo coś, tylko po prostu biorę się za sprzątanie.
A kochanie, ale muzyka leci, no. Muszę na chwilę wyłączyć. Dobra, muzyka wyciszona. Mam nadzieję, że YouTube mi nie zablokuje kawałka tamtego. Ja nigdy nie wiem, jak to w filmie słychać. Przyniosłam, kochanie, już zdrapeczki. Będziesz drapał? Miliony wydrapiesz?
Dobrze.
<laughs>
A wiesz, co to jest? Już się dowiedziałem.
Co?
To.
Jak to się... Co to jest?
Cytryna.
To jest cytryna?
Nie wiem, nie pamiętam, jak to się nazywało, zaraz ci powiem.
No coś ty.
No, to było pierwsze. Później dopiero były jakieś odmiany inne.
Coś ty. No wygląda jak cytryna, ale to jest tak gigantycznych rozmiarów. Zobaczcie, jak moja cała...
Kanabian cedro, ja to przekroję, to zobaczysz.
Kanabian cedro.
To jest tylko malutki miąższ i jest mniej kwaśny.
Ale odjazd. Super. To zaraz zobaczymy. Co mówisz?
Krwią przepłaciłem to krojenie.
Jakie krojenie?
No, bo chciałem pokroić cytrynę i wyjmowałem deskę.
<laughs> Mi ostatnio krew przy grillu leciała, jak grillowaliśmy, a tobie przy owocach.
Przepraszam. Nie zaraz.
Maksiu bawi się swoim prezentem od brata. I przed chwilą cały talerz malin zjadł. Spadnie ci znów, Maksiu.
No, teraz ty. No, ale zrób. Głośno! Głośno!
Głośno! Aż mnie przeraził ten widok. Ile prania do zdejmowania. Pokaż, jaką masz ładną koszulkę na sobie. Kiedyś od żony dostałeś, nie?
No.
Pokaż. Czy ta pani nie wygląda jak ja? <laughs>
Normalnie tak samo. Ja myślę, że to ty. A to nie jesteś ty?
No to rozkrój, no. Ale ty w tą stronę?
A jak?
Cytryna się w tą kroi.
No to będzie strasznie gruba skóra. No dobra.
Aha, no nie, no Jakuba.
No chcę pokazać jak w środku. To...
Dobra, no nie, no to po swojemu krój, po swojemu krój, po swojemu krój.
Dobra, normalnie jak cytrynę. Czekaj, to umyję ją najpierw. Skórkę głównie wykorzystuję, a to dają do... O Boże, we Włoszech. Do czego oni dają? Do bruschetty?
Tak? Takie coś?
No.
Jestem ciekawa. <laughs> No nie mogę.
No. Głównie się miąższ i skórkę wykorzystuję.
Ojeny. Nie, ale wiesz co, to jest, będzie idealne do mojego dzbanka do wody, bo ja myślę, że ten miąższ i ta skórka też dają aromat.
Teraz spróbujemy.
Ale się roześmiałam. <laughs> No próbuj. No. Kwaśne, daj mi.
Kwaśne jak cytryna.
Mm. Kwaśne.
Kwaśne.
Kwaśne. Tak samo albo odrobinkę mniej jak cytryna, ale kwaśne.
No i co my z tym zrobimy?
No ale ciekawe doświadczenie. Normalnie to kosztuje ponad 2 funty chyba, nie?
Czekaj.
A dzisiaj w The Company Shop Wojtek kupił bardzo przecenione tam za 50 pensów, za 40 pensów, jakoś tak było.
Ale gorzki miąższ.
Gorzki? No to jak cytryna. Dobra, będzie idealny do mojego dzbanka z wodą. Ojejka, jak drastycznie. <laughs>
Ile jeszcze tego?
No myślę, że całą tą połówkę skrój, nie?
A te pestki też mogą być?
Mogę, dawaj wszystko. Jeny, ty tak mocno.
No takie wielkie to jest.
Chyba bym się wody dolać, ale dobra, to za chwilę. <laughs> Ale jakie pełne. <laughs> Chyba wody doleję. Ja już tu na ten przepięknie wyczyszczony stolik rozkładam zdrapki. Co my tu mamy? 6 chyba jest. 6 zdrapek. Te były po 2 funty, te po funcie, a te też po funcie.
No dobra, ja drapię, to jak się dzielimy? Ja kupowałem, ja drapię.
Ty drapiesz, ale ja nagrywam i dla mnie idzie 100%.
<laughs> O, to se sama drap.
<laughs> Dobra.
Z telefonu drap.
Wszystko, co wygramy, inwestujemy w mój kanał. Co ty na to?
Nie.
Wszystko w kanał inwestujemy.
Nie.
Potrzebuję światła nowe, kochanie.
No, ale co mam drapać?
No. Dobra. No, zaczynamy od tego. Ale wiesz co? Czekaj, zamienimy się stronami, bo wszystko zasłonisz ręką.
Dobra.
A co wygrywa w ogóle?
Ja nie wiem, weź przeczytaj.
Czego mam szukać?
Czyli co musi być? Najpierw musisz te zdrapać, numery.
No to jest pierwsza droga do wygrania.
No.
Co to jest?
No tak, dziewiątka, tak? Dziewiątka i szesnastka. Tam zadrap, podrap jeszcze. Tak, 9 i 16.
Czyli nic.
No nie, no to właśnie teraz, jak któryś z tych numerów będziesz miał tutaj, to wygrasz.
Tak? Aha.
No ja. <laughs>
No to nie mam. Ale 1000 mam.
Jedynka.
No coś kiepsko.
15. 13.
To co, teraz chcesz 16?
No dawaj, albo dziewiątkę.
No dobra.
7, no prawie byłeś blisko.
Byłem blisko.
19.
A to ty nie wiedziałeś, że zawsze tak jest?
7. Że obok, nie? Numery. I 3. Wiecie co, my teraz zobaczymy, o co tu chodzi i zaraz wrócimy. <laughs> No dobra, wiemy, o co chodzi.
O, dobra.
Jeżeli tutaj, w tych dwóch rzędach, któraś z tych cyferek się znajdzie, to jest wygrana. Nie ma, więc nie wygraliśmy pierwszego numerka. Drugi numer, inna droga wygrania to jest, żeby znaleźć trzy takie same kwoty w funtach podane. Mamy 2 razy 1000, jakby był jeszcze jeden, to byśmy 1000 wygrali. Niestety nie wygrywamy i dwudziestki mamy dwie. No i trzecia opcja, jeżeli tutaj znaczki funta by były, byśmy wygrali.
Dobra, jak już...
No niestety nie ma, nic nie wygrane, ale teraz już pójdzie szybciej, bo już wiemy, o co chodzi. Najpierw drapiesz numerki. 21, 18,
Jak brzmisz jak w totolotku.
24, 23,
O, już tak blisko jesteśmy, że normalnie zaraz wygramy.
13, ale ty te cyferki, znaczy te funty drap dokładniej, bo musimy też patrzeć na to.
Dziewiątka, ale była w poprzednim, to nie liczy się?
<laughs> Nie. No, cienko to widzę. Uuu, 50 tysięcy. To by było, co?
No.
22, 11. Znaczku funta nie mamy. Teraz cyferki też nam się nie przytrafiły. Teraz czy mamy trzy takie same kwoty? Patrz, jeszcze jedne 50 tysięcy i byś wygrał 50 tysięcy.
No normalnie byłaś tak blisko już, że...
<laughs> No niestety nie wygrana. Dobra, kolejna zdrapka.
Dobra. O co chodzi?
Może najpierw ja powiem, o co chodzi. Jak się znajdzie takie paluszki skręcone i pod spodem jakąś kwotę, to się wygrywa tę kwotę. Jeżeli się taki znaczek znajdzie, to się 5 funtów wygrywa i 6 nagród można wygrać.
Dobra, jedziemy. O, jak jest tylko takie coś?
No to chyba nic nie wygrałeś niestety. Musi być albo ten... Nie, tylko te dwa mogą być.
A tu co? Aha.
No to niestety nic nie będziemy mieć.
Się nadrapie i tak za nic?
O, jest coś?
A, wygrałeś funta!
Funta!
<laughs> Tu, a jeszcze jedno.
Normalnie.
O, i wygrałeś drugiego funta! Zobaczcie! Dwa znaczki są. 2 funty wygrane, czyli 100% zarobiłeś. Funta wydałeś na zdrapkę.
Jaki 100%, kochanie, wydałem tu 4.
Oj, dobra, ja o tej mówię. 2 funty wygrane, funta zdrapka kosztowała. 100% wygranej. Wow. Dobra, daj od razu tą samą, bo wiem, o co chodzi. <laughs> A to mi się podoba ta zdrapka.
Teraz się odbiliśmy od dna, a teraz zarabiamy, tak?
<laughs> O, jeny. O, czekaj!
Co?
To jest ten znaczek. Nie, nie, pomyliłam się. Nic, nic, nic i nic.
Nic. A co, jak takie same są, to też nic nie ma?
Też nic. No to przykro mi. No to chociaż to zwróciło się za te dwie. <laughs> Odłożę tą wygraną. Dobra, przechodzimy już do ostatniego zestawu. No więc tu chodzi o to, że trzeba znaleźć trzy takie same symbole. Zdrapać wszystko, znaleźć trzy takie same symbole, a jeżeli tutaj Wojtek na koniec drapie i ukaże się razy 3 taki symbol, to nagroda razy 3 będzie liczona. No.
To co? Milion?
Co najmniej 60.
O co tu chodzi?
9. No masz wszystko drapać i trzy takie same kwoty, tak jakby jak będziesz miał. O, już dwie dwudziestki masz.
No to już zaraz będzie.
30. Ty tak albo za mocno drapiesz, zaraz to nam coś...
Jeszcze jedno drapanko i dwudziestkę, tak?
<laughs> Tak.
No niestety dziesiątka. Ale trzydziestka jest.
30. O, ostatnia szansa teraz. Co wydrapiesz? No. <laughs>
60. To jest napisane.
O, no to, ale to nie fair. Mamy dwie trzydziestki, dwie dwudziestki, dwie sześćdziesiątki.
Jak nie fair. O to w tym chodzi, żebyś przegrała wszystkie pieniądze.
Nie ma. A pokaż, czy w ogóle jakbyś wygrał, to czy byś potroił wygraną.
No na pewno.
Razy jeden, czyli byś nie wygrał. Dobra, daj ostatnią od razu.
Od tej strony.
No.
Od środka.
<laughs> 20, 30, 10. 2. O, 22 jest. I 30. No to teraz albo 20, albo 30 zdrap. <laughs> Jak to?
Już jest blisko. Ale to była dwójka.
O, 3. No nie wygrałeś, no.
I 6, 9.
Teraz jeszcze tu, czy miałbyś potrójną?
No ale po co? To już nic nie pomoże.
Nie miałbyś. A, kicha. No to polecamy wam te zdrapki. Ta wygrała. <laughs> Ale śmiechu było, nie? Podobało ci się?
Nie, bo nic nie wygraliśmy.
No funta.
Poczekaj, policzę.
<laughs> 2 funty, no.
4, 5, 6, 8, a 2 się zwróciły.
<laughs> 8 wydanych, 2 funty zwrotu.
Kiepski interes.
<laughs> Ubrałam się, bo idziemy sobie na spacerek, przejść się i założyłam ten płaszczyk. Wyjęłam go z szafy jakieś 3 tygodnie temu i co go widzę, to mi się podoba. Jak go założę, nie jestem pewna. Jest to płaszczyk Reeboka. Tutaj ma takie delikatne logo. Kaptur z tyłu. Maksiu!
Daj, pokaż, on się pobrudził. Roweru dotknął.
Och, tu się pobrudziłeś, to trzeba umyć, no.
Tata mówił, nie wolno dotykać tam.
No i właśnie z takim kapturem, dwie kieszenie i ja nie jestem pewna, czy ten płaszczyk jest ładny, czy mi pasuje.
Chodź, bierzemy buty. Tu.
Dajcie mi znać.
To zaraz, ale buty.
Ja już go mam ładnych parę lat i dajcie mi znać, czy mam go zatrzymać, czy już powinnam dalej go przekazać.
To.
Dlatego założyłam sobie te moje buty Adidasa. Tak jak teraz patrzę, to myślę, że to tak fajnie nawet razem wygląda.
Tata zrobił, że już nie ma, no.
A może do sklepu zajdziemy, mleko kupimy, nie?
No.
Jezu, u nas tyle mleka schodzi, że wy sobie nie wyobrażacie. Naprawdę, my
<laughs>
codziennie ze 2-3 litry idą. <laughs> Szok normalnie. <laughs> Powinni nam dostawę do domu mleczarze zrobić.
No właśnie dobrze, czy co? Dawaj, ściskaj.
Założył?
Nie, chyba. No znaczy nie wiem, no, nie do końca. O, teraz!
<laughs>
Nie ma tam ała.
Kiedyś Maksiu założył te buty i gdzieś tam go przycisnęło.
Wyprostuj palce. No on ma zaciśnięte tu palce, no to ci będzie ała.
<laughs> No nie.
Wyprostuj ładnie. O tak, pięknie.
Teraz ładnie.
No. No da.
Przygotowałam sobie torbę moją. No, tak myślałam, czy czarna pasuje, ale mam czarne leginsy, więc może być. I chcę sobie mój bidon wziąć. W zeszłym roku sobie kupiłam i cały czas nie było okazji, bo siedzieliśmy w domu. Teraz pierwszy taki spacer na luzie, to sobie wodę zabiorę. <laughs> To jest taki metalowy, co tam ma do 12 chyba godzin trzymać zimno, ale do iluś tam godzin ciepło. Gotowy jesteś? Dobra, mama naleje wody i idziemy. Ja sobie nalałam do bidonu tej wody. Już jest lekko cytrynowa z mojego, no tego naczynia. Wojtek chce małe smoothie. Maksiu wziął kubeczek z wodą. Zobaczcie, co na mnie czeka, jak wrócimy ze sklepu. Na lodówki wstawię, będzie chłodne. Tam chłopaki moje. <laughs> A tu ja. Jezu, jak fajnie tak bez żadnych obaw wyjść z domu. Jak fajnie, teraz już możemy na całe dni wychodzić do parków. Wy to w Polsce mieliście już jakiś czas temu, ale dla nas to jest nowość i tak się cieszę mega.
A gdzie tego kwiatka teraz masz?
A ja myślałam z daleka, że on kwiatki dla mamy zbiera.
No rwał, ale mu się tam zaplątał. <laughs>
Aha. <laughs>
No dobra, B już teraz jest B, no.
Kochanie, flaszka twoja.
Słucham.
<laughs> A ty wziąłeś ten jego kubek? Ja mu tylko w domu dałam.
On miał w ręku.
No ale tylko w domu miał się napić.
Dobry. <laughs> Nie, on w ręku.
I będziemy teraz chodzić z kubeczkiem.
Siku zrobiłeś? Siusiu zrobiłeś?
<laughs>
<laughs> No.
Jesteśmy już koło sklepu. Wojtek tutaj z Maksiem chwilę pochodzi przed sklepem. Ja idę po mleko i tak myślimy, czy Wojtek ma ze mną już wchodzić z Maksem do sklepu, czy jeszcze nie. Ale może niech jeszcze na zewnątrz poczeka.
O!
No, mama idzie do sklepu.
Tutaj taki ciąg.
No i skończyło się, jak zazwyczaj się kończy. Weszłam po mleko, a mam cały koszyk. Pokażę Wam od razu haul ze sklepu. Żwirek dla Lili. Dwa mleka niebieskie, pełne. Tu mam odżywkę. Wiem, że pewnie będzie średnia, bo to jakaś taka zwykła, ale mi się strasznie spodobało egzotyczne mango i już czuję ten zapach. Chcę wypróbować sobie. Tutaj mam dwa frie napoje czekoladowe mleczne. Kola dietetyczna truskawkowa, taka wielka butra, tu jest ponad 2 litry chyba i to kosztuje tylko funta w promocji. Salami, chipsy paprykowe i Filadelfia. Tu są 24 takie małe pojemniczki jednorazowe, za funta 25 tylko była, a nasz Maciek bardzo lubi, więc wzięłam dwa opakowania. Ja nabrałam ochoty na taką lasagnetę bolognese z takim białym sosikiem i taki sos ser do burgerów. I to wszystko. Co tu jest, Maksiu?
Tam nie wolno. Co to jest?
Co to jest, Maksiu?
Tata.
Co tata powiedział, że co to jest? Kupa! <laughs> I Maksiu chciał niechcący wejść w to i tata nie kazał.
Tak. To piesek jakiś zrobił, wiesz? Chodź.
<laughs>
Piesek zrobił, chodź. I ktoś nie posprzątał. Chodź.
No to my sobie wracamy do domu ze sklepu. Jakby kogoś interesowało, za te zakupy, co Wam pokazywałam, zapłaciłam 14,60.
Chodź.
My idziemy do domu.
Tak. No on idzie kupę oglądać.
Jest Maksiu dalej kupę poszedł <laughs> oglądać.
Chodź.
Jest. My sobie pójdziemy do domu. Pójdziemy może sobie na backyard, bo niby jest lekki wiaterek, ale jest w miarę ciepło. I chyba sobie grilla rozpalimy. Ale Wam już nie będę tego nagrywać, bo ostatnio to chyba Wam cały czas grille nagrywałam, także my sobie spędzimy czas przy grillu. Wam bardzo dziękuję, że byliście. Subskrybujcie kanał, dajcie kciuki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Pa, pa, chłopaki.
Pa. Grupa pa.
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa.
Kupa.
Kupa była, tak, no.
Miau, miau. Maksiu kotka innego zobaczył. Tam jest. <laughs> I zaczął wołać Lili. On myśli, że wszystkie kotki to Lili, tak jak jego, nie? To jest inny kotek.
Tamy.
I jeszcze jeden kotek.
Zobacz, jak on patrzy na ciebie.
<laughs> Maksiu odkrywa, że są jeszcze inne kotki. Ale przecież u nas na backyardzie on widział jeszcze inne kotki.
Ja myślałem, że tylko dwa są na świecie, no.
<laughs>